To są jedyne imprezy, na które ja chodzę, bo wiem, że spotkam fajnych ludzi.
To szósta edycja Złotego Nosa. Z zapachami to jest jednak coś takiego, co nas bardzo określa. Określa mężczyznę, określa kobietę.
Zapach prawdziwej kobiety to jest lato, słońce.
Czyli zaczynamy od popularnego zapachu kobiecego. W tej kategorii wygrało Halle Berry.
Mam zapachy zimowe, mam zapachy letnie, mam zapachy wieczorne.
A teraz mamy następną kategorię, ekskluzywny zapach kobiecy, wybrany przez jury. I to jest zapach Sensus, Estée Lauder.
Prawdziwy mężczyzna powinien pachnieć tak, żeby podobało się to jego kobiecie.
Popularny zapach męski i w tej kategorii zwyciężył Vegas Playboy. Zapraszamy na scenę przedstawiciela.
Ja nie lubię na mężczyznach wody takich słodkich wód.
Jest to jedna z najpiękniejszych nagród, którą się przyznaje właśnie kosmetykom na polskim rynku.
I ostatnia już kategoria, zapach męski wybrany przez czytelniczki Fahrenheit Absolute Dior.
Bardzo podoba mi się statuetka.